Ja nie wiem, jak to złapałem, nie?
Dzień dobry wieczór, witam w kolejnym odcinku z gry Pokemon. Właśnie, no Pokemony w Minecrafcie oczywiście. Dostałem skrzynkę jakąś. Odbierz. Co to jest? O kurde, ale to są tylko skrzynki chyba, no. Otrzymałeś 4 przedmioty z SMS Shopu. Fajnie. Tylko to wszystkie są skrzynki z tego, co kojarzę, do których potrzeba kluczy. Oczywiście, że tak. A to oznacza tylko jedno.
Trzeba kupić.
No są syf po prostu. Do niczego one się nie przydadzą zupełnie. Dobra. Tu jest schowam swoje bole. To akurat ja chyba chcę, żeby mi się tu schowały bole. Pokaż mnie to.
Nie no, to Meganium to jest giga PogChamp.
Ja w sumie ciekawe mnie, czy jak schowam tutaj bole, to czy one będą się liczyły w walce.
Jeszcze to IV sprawdzę. Nie.
Nie? No dobra.
Albo nie pamiętam w sumie.
Dobra, tu mamy EZ kryształy, to nie. Worek na itemy do walki, Mega Stone, Ender Plecak.
HP, HP i defense, okej.
O, Ender Plecak jest akurat fajny. To oczywiście możemy skrzynki pochować. Czemu nie mogę skrzynek pochować? Halo? A, bo skrzynia, <gasps> zimowa skrzynia Pokemon się nie liczy. Letnia skrzynia, nie no, letnia skrzynia tu jest. Czemu nie mogę tego schować? Halo, gro. Chcę schować letnią skrzynię Pokemon, no oczywiście nie mogę. Super. Dobra, to mogę schować już jedną. Ale bez sens. I dobra, czyli resztę wrzucamy do Ender Chesta po prostu i tyle. Czemu nie mogę odpalić Ender Chesta? A.
Nie działa.
Shift, nie, Shift plus prawe musiałem kliknąć.
A.
Patrz, nie trzeba mieć VIPa, żeby mieć Ender Chesta, rozumiesz? Nie trzeba.
<laughs>
<laughs> To jest niesamowite, wręcz nie trzeba mieć. Myślałem, że zawsze to jest wymagane. A jednak nie. Dobra. Gramy sobie oczywiście dalej w Pokemony, widzowie, gramy sobie dalej. Trzeba poszukać więcej tej, jak on się nazywa, naszego pięknego Pokemona, takiego grubego, który daje 1500 expa za zabicie. Czyli Chelsea albo ta po ulepszeniu, jak on się nazywała?
Blissey.
Blissey. No, najlepsze, to są najlepsze Pokemony, dają tyle expa.
A ty złapałeś Chansey?
Raichu, chłopie, tu jest.
Zabiłem 3 przedtem.
Raichu zabijasz, serio?
Ty, a ty masz Chansey?
No mam. Mam.
To chodź do walki.
Nie, no nie.
Tak na parę walk. No czemu nie?
Nie, nie. Nie, nie chcę ci dawać expa, to już masz wystarczająco dużo, dużo leveli. Teraz ja chcę poekspić troszeczkę.
Nie mam, ja mam mało.
Kurde, dobra, bierzemy sobie Ratatę i dupniemy go za pół HP. O ile mnie nie
Mam tylko 28 level.
Na strzała mnie zabił.
Ratata?
Nie, nie, Raichu mnie zabił, Ratata mi zabił na strzał.
<laughs> Myślałem, że Ratata.
Nie no, Ratata by nie zabił na strzała, bo on nie ma... Jego atak bije połowę idealnie. Weź się nie śmiej z mojego Rataty, to jest super Pokemon.
No, widzę właśnie.
Jest dobrym człowiekiem, dobrym Pokemonem.
Jest dobrym człowiekiem i chuj.
Zostaw, Raichu, weź się uspokój, ja chcę cię złapać. Biłem ci trochę
<laughs> Raichu jest dobrym człowiekiem i chuj.
No, czekaj, w sumie nie wiem, czemu Raichu tu jest tak łatwo do zdobycia. Jak przecież normalnie Pikachu by trzeba było ewoluować za pomocą tego Electrostone'a, a Raichu tego jest do złapania, ciekawe.
No, dużo go jest.
Nie wiem, to dziwne. Tak w sumie tak samo no. Mnie ciekawi w ogóle, szczerze powiem, mnie serio ciekawi, co to jest ten Kricketot. Jakiś taki beznadziejny Pokemon, ale za darmo. I czemu w tej grze...
Nie no, jak zadałem o to nie beznadziejny.
I czemu w tej grze się nie da sprint... O, widzę cię, z tym swoim śmiesznym Pokemonem.
Fajny, nie? Chciałbyś?
Można na tym jeździć, nie? O, widzę, że zadałeś mu 110 obrażeń.
Nie wiem.
O, dzięki za kamienną monetę, fajnie było.
Czekaj.
O, Chikorita!
Wie pan.
Chikorita to akurat ja sam chcę.
Przyda się, bo tak... Ten.
Chikorita to akurat sam chcę, tylko ja ją zabiję w większości moich Pokemonów.
Mam jedną. Mogę ci dać, jak chcesz.
A ja chcę. Nie no, ja zabiję Biden, czaj. Dobra, to jest atak. A nie! <laughs> Krik... <laughs> Ej, ty, wiesz, o co chodzi?
No.
A nie, przepraszam, Cricketo, przepraszam, dobra, Kricketot jednak ma atak. Bo myślałem, że Kricketot nie ma ataków. Myślałem, że...
Jaki?
No ten co mam tego Pokemona, ale jednak ma ataki.
Ale jaki atak, jaki atak?
No ten to taki, co czeka jedną turę i później ci przywali mocniej.
A.
Znaczy podstawowy, nie? No co ja ci powiedzieć, podstawowy atak, ale że poczeka jedną turę i ci walnie mocniej.
No, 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 czaję.
Dobra, nie, to trzeba ultrabolami łapać, przecież te wszystkie pokebole, te great balle to w ogóle bez sensu. Nie wiem, po co w ogóle w tej grze istnieje coś takiego jak Pokeball czy Great Ball, jak można cały czas farmić Ultra Balle i tyle.
Dokładnie.
Tak samo nie wiem, po co w ogóle są do kupowania Ultra Balle. O, Hypno jest koło mnie, dobra. Chodź tutaj. Dobra, Chikorita złapana, łatwo.
Hypno jest uselessem i tyle.
Nie no, przecież on ma hipnozję, to zawsze, zawsze coś.
Wolę swojego Huntera.
Wiesz, że też mam Huntera, nie?
Hunter better. O, kolejny Raichu do zabicia.
Znaczy no chyba to...
A ty tu jesteś? Ta, ty tu jesteś.
Dobra. Czekaj.
Raichu level. No stój.
Ratata, chodź Ratata, dajesz, nie zgiń, proszę cię. O, dobra.
Ty walczysz z Raichu? A nie, okej.
Dobra, Super Fang jest dobry.
Flamethrower mam.
Ten chyb to jest tak useless, on niczym nie trafia kompletnie.
Wiesz?
Co masz?
Dostałem Flamethrowera na 30 i od razu bliskę mam koło siebie.
O już. Łapiesz?
Co?
Łapiesz?
Ale co, bliskę?
No, blisko.
Nie.
Czemu nie?
Wiem. Nie wiem.
Wow, Blissey.
Jak nie W sumie. A po co mi ona?
To nie. No, żeby expić kolegów. Żeby sprzedać kiedyś.
Chcesz bliskę?
Im więcej Pokemon ma HP, tym więcej expa daje, pamiętaj.
Większy ma level.
No to też, no ale jak ma dużo HP. Bo to wiesz, temu właśnie każdy zawsze bliski na setnych levelach.
To też.
Dobra, mamy już, powiem tak, powoli do przodu, jak to się mówi. Dobra, mogę ulepszyć tego. O, jest ten twój śmieszny Meganium. To nie jest twój, czekaj.
Nie, ja mam ten bliski.
A, nie, to 46 level, to jest inny. Dobra, biorę go.
To jest słaby.
Chodź tu. Jak słaby.
No mały level.
No to masz jest niewiele większy.
O 30 większy.
Tam nie aż tak bardzo. No 30, tam wiesz, raptem, tam rzut kamieniem, nie? Rzut granatem.
No, wiem.
Weź Meganium, daj się złapać. To byś złapał jedną ultrabolę, a mi się nie chce złapać po trzech. Co jest i tak z
Właśnie złapałem bliskę.
Tym się akurat nie musisz chwalić, bo ja też złapałem bis.
Bliskę?
No tak.
Masz bliskę?
A nie, nie bliskie, no w sensie, no to poprzednie.
A to jest gorsze o wiele.
No przecież jak ewoluuje, to będzie takie samo, no.
No tak. Tak.
Także
Ale mam bliskę.
weź się w końcu tego złap, tych irytujących Pokemony, jakie to jest głupie. Czemu to się nie chce tak złapać?
Meganią łapiesz.
No, czemu to się nie chce tak złapać? No co jest nie tak? To jest syf, bez sensu, co, o co temu chodzi?
<laughs> Męcz się tam.
Jak to jest głupi Pokemon.
<laughs>
No weź, uspokój się, Meganium, daj się złapać Ultrabolem.
Właśnie mądry. Wie, do kogo ma iść. Ileż na niego wyjebałeś?
Nie wiem, 6 Ultraboli, dobra, złapałem go, łatwo. Łatwo z wami.
Złapałeś?
6 leveli mi wbił. O, Cricket to ewoluuje, fajnie, <laughs> ale super.
Daj mi go.
Zawsze na to czekałem, aż ewoluuje coś takiego.
Daj mi go, po co ci on?
Czekaj, muszę się... Oj. Co w ogóle ewoluował? Cricketuna, dobrze mówiłem. Fury Cutter i Absorb. Tylko pytanie, co mi wywaliło za to? Ataki. A, no i tak nie mam nic z ataku. Dobra, to jest moc 40. Czemu ten Pokemon jest taki słaby?
Duktuj ją. Nie, doduj ją.
No, czemu ten Pokemon jest taki słaby?
Nie wiem.
Gdzie tu jest jakieś miejsce leczenia Pokemonów?
Poké Center.
Explode. Dobra, próbujemy łapać się na... <laughs> Mam jedną szansę cię złapać. Ej. O, ty! Cześć to, że Explode się sam się zasnął?
To? Ciekawie.
<laughs> Serio, mam szansę go złapać, bo sam się zasnął. Nadal śpi, ja nie mogę, ale fart jest. Ja pierwszy raz widzę tego Pokemona w ogóle. O, zabił mojego. Obudził się. Dobra. Spawn.
Szkoda, że nie da się ten. Chansey siostry Joy zabić.
Czemu ty chcesz zabijać ludzi jak zwykle? Psychopato.
Ale Chansey to jest Pokemon, mordo.
Ale siostry Joy.
Nie.
Ty.
Chansey siostry Joy.
A, <laughs> myślałem, że za pomocą Pokemona zabić siostrę Joy, o to ci chodziło.
<laughs> Bieda.
Myślałem, że chciałeś użyć Chansey do zabicia siostry Joy.
Nawet nie mam Chansey.
No ja mam na przykład, widzisz, jestem lepszy. Mam Pokemona, którego ty nie masz.
Gdy masz.
O, Haunter na 31 levelu, mam na 30, także nie potrzebuję. Dobra, w sumie tego Rufle to syf. To trzeba w ogóle wywalić. Pidowa trzeba ulepszyć. A Rattata, no to ma jeden atak, który jest użyteczny, reszta to jest syf. Hype no może być ciekawy.
Nie no. Wiesz co? Ja bym tę Ratatę do kosza oddał.
Nie no, mam lepsze Pokemony od Rattaty już dawno tego. Raichu jest dużo lepszy.
No to mówię, to do kosza, nie?
No ta. Ten Pokemon Shiny to jest w ogóle syf, nie po co mi on.
Sprzedaj.
Yamper też jest słaby. Dobra, teraz testujemy sobie tak, Haunter. IVS Hauntera. O Boże, co to jest?
<laughs>
30% co? Jak można być tak słabym?
Ale syf.
Dobra, mam tu innego Huntera, 31 levelu.
Ale czemu go wyzywasz? To nie jest zależne od niego, że jest tak słaby.
O! Haunter poświęcił... Czemu zdechłeś? Ale dobra, ale spowodował slipa? Spowodował. Po co drążyć?
Gengar! Który level?
Gengar? Po co ci Gengar?
112 HP. Do zabicia.
Wyszedł z bola, nie byłaś z tego bola, proszę cię, bo nałożę na ciebie wszystkie efekty, jakie się da. Sparaliżuję cię, zasnę cię, wszystko ci zrobię, tylko weź... Dobra, złapałem go. Wierzę, że ten Hunter będzie nieco lepszy niż poprzednie.
<laughs>
Po co mi w ogóle te stone monety?
Moje... Nie wiem. To boli.
A, bo to z tego się robi. Dobra, zapomniałem.
Wiesz, jaki mój Meganium wbił level?
Jaki?
69.
Serio? Już?
Tak.
Dobra, może zacznę w końcu tego Charmandera expić. Dobra. Powiedz mi, Hunter, nie zawieź mi.
A który masz level na nim?
No 15, bo ja nie expię w ogóle go teraz.
Przechuj.
Powiedz mi, Hunter, dobre VS-y. 73%! No i to jest dobry Pokemon, no.
Ale śmieć.
Pokaż mi.
Jaki useless ty.
Pod co? Ale ile ma twój, powiedz mi.
Mój Hunter? Nie wiem nawet.
No. To pewnie syfie. Timid, Hasty, Naive.
Mój ma 65.
No to mi gorszy, widzisz. SP Attack, Speed, SP Attack i Speed, dobra. Timid, Hasty, Naive.
Ale ja mam coś, czego ty nie masz.
No to jest to syf trochę. Ale specjalny atak jest git. Co mam? Co masz?
Meganium z 69 poziomem.
A idź pan z tym śmiesznym. No dobra, ale nie, no ale mój Hunter to jest generalnie kozak nad kozakami. No poza jego specjalny atak mógłby być lepszy, ale tak poza tym to jest gitem.
Tak?
No.
Ciekawe.
O, Drowsy, ale bym chętnie go zabił. No ja to zrobię nawet.
Petal Dance.
Mam Dragon Breatha. Co robi Dragon Breath dokładnie? Ej, serio, on paraliżuje. Dragon Breath, nie wiedziałem o tym nigdy.
Gengar mi dał 1600 expa.
Co, a ty wiedziałeś, że Dragon Breath paraliżuje?
Nie do końca.
Właśnie pierwszy słyszę. Myślałem, że on podpala, a nie paraliżuje. Co to w ogóle za pomysł? Oko pająka? Co? Dlaczego ja dostałem oko pająka?
Uwaga, jeszcze dwa poziomy na Charmeleonie.
O, kolejny Hunter, ale już chyba nie potrzebuję aż tak dużo, chyba że ma fajny level. Nie wiem, czy jest czwarty, to bez sensu. Dobra, czym ty jesteś? Sentret. O, Sentret, na stracie może zdejmę. Jak dobrze pójdzie.
Ta wielka śmieszna.
Tak, jak dobrze pójdzie, to... Nie, na pół HP mu zbiłem. Tylko że on daje samego Defense Curla, więc...
Ale to jest syf.
O, na dwa strzały go zabiłem. Okej. Misdreavus? Nie, nie znam tego Pokemona, szczerze powiedziawszy. Whismur, nie no, bez sensu. Co to jest?
Misdreavus jest fajny.
Po co? Czemu? To jest w jakim sensie? O, Gastly! Gastly jest... Okej, faktycznie masz rację.
Pokemon Duch, fajne ataki ma.
A, to jest Gastly, tylko na 22 level. Czemu tak niskie levele, no? Czemu wy wszystkie macie? Dobra, wezmę go, zapalczę.
No, a wcześniej, no za wysokie.
No bo teraz mam wyższe levele, nie?
Wiem.
Dobra, próbujemy tego Gastly'ego Great Ballami łapać. O, on się prawie zabił sam. Bo on używa tego Curse'a, że on sobie zbiera pół HP i tego. No, git jest.
O, ewoluuje Charmander w Charmeleona.
Muszę Skytera złapać.
Tak?
Z X-Scissorem.
Dobra, jest Charmeleon.
Wiesz czemu?
X-Scissor. Czekaj, co chcesz zapalić z tym X-Scissorem?
Skytera.
A Skytera, no oczywiście, że Skyter. Po co zawsze go łapał, już nie pamiętam, ale pamiętam, że zawsze go łapaliśmy.
Wiesz po co?
Po co?
Bo atak X-Scissor... Nie, nie X-Scissor, sorry. Fury Cutter chyba ma taki atak.
Fury Cutter.
To zostawia 1 HP przeciwnikowi zawsze.
To było to, no, to było to. To było to, zapomniałem to, no.
I to jest do łapania.
To było to, Fury Cutter, to było to, temu my zawsze łapaliśmy Skytery. Tylko dla tego jednego ataku.
Dokładnie.
Ej, dobra, faktycznie, jak się daleko pójdzie, to faktycznie jest...
Ale i tak te Skytery są w chuj mocne. Są duże levele.
Bob rzucił serio torcika za 10 cukierków? Myślisz, że ktoś mu kupi? Nie, mi się wydaje, że troszeczkę przesadził z tą ceną.
Ja już na pustynię doszedłem, nie?
Load Red, co tu mam jeszcze ciekawego, co to jest? Czym ty jesteś? Delcatty. O, Delcatty wygląda ładnie, to jest ewolucja z tego wcześniejszego Cati. Tylko wiesz, jak jest... A, problem jest taki, że biegnę wolno, przecież ja mogę jeździć na Pokemonach. Chociażby na takim Meganium. Ja mogę sobie po prostu pojeździć. O, co to jest? Wigglypuff to nie. Co to? Armo, coś tam. Ile ty masz HP?
Da się na Meganiu?
Da się, pewnie, że tak. Ty możesz mi dać dużo expa, tak mi się wydaje, tak coś czuję.
Ale piękny Lucario.
Aromatis, Lucario? Kto ma Lucario?
Nie, tu jest taki Lucario fajny.
A, taki horror stojący.
Może żebym jakieś gówno znalazł, wiesz?
Ty, Pedal Dance to bije... Czemu to ma 120?
<laughs> Pedał dance.
<laughs> Pedal Dance, no. Petal, przepraszam, to jest petal, petal, bo to jest kwiatki. Petal to jest po angielsku kwiatek.
No, ale żeś dobrze powiedział.
Ty ten Aromati, czy ten Meganium to ładnie bije.
No. Pedał dance i chuj.
Petal Dance, no to odcinek jest, pamiętaj, nie obrażaj biednych ludzi.
A czemu mówisz, że to są ludzie? Pedała mają rowery na przykład.
No tak, to prawda akurat, to nie ma. Co to jest?
A ty tylko o jednym myślisz.
Zoro, o Zoroa, a, 41 level Zoroarka, nie znam tego. Ale wygląda fajnie.
Co? Gdzie go masz?
No, Zoroark.
Gdzie go masz?
No nie wiem, gdzieś tam na tej zwykłej krainie. A co? Fajny jest.
Złap mi go, please.
Tylko ja nie wiem, czy ja go nie zabiję. Mam nadzieję, że nie zabiję. Czekaj. Dobra, to jest brak specjalnego efektu. To po prostu bije obrażenia i super. I o to chodzi. Też po prostu... Kurde, prawie go zabiłem na strzała. I to tym samym Meganium śmiesznym, który ma o 5 leveli nieco więcej ledwie.
Mam Charizarda.
Wiem, co mogę zrobić jeszcze. Mogę go... O, hipnozą mogę go walnąć. Tylko że hipnoza może go zabić. To się on się sam może zabić przez hipnozę.
Nie, nie może.
A nie, bo to Dobra, przepraszam, ja się pomyliłem. To nie jest dezorientacja, tylko to jest uśpienie. Dobra. Git. To jest super. To jest super. A co to w ogóle za Pokemon? Pierwszego widzę. To jest jakiś nowy, nie?
Nie, to jest stary.
Stary? Nie wiem, jakiś nigdy nie spotkałem.
Mhm.
No wy nie wychodź z bola, no. Cały czas śpi, więc na razie jest git.
Szkoda, że się tepać nie da.
A po co ci go?
Bo on jest fajny, wiesz?
A?
Ja nie mogę latać na Pokemonach, ty.
Nie możesz?
Nie.
Ale dla których nie możesz?
Na Charizardzie. Jak się wsiada?
Prawym.
Kurwa, nie mogę. Może, kurwa, może coś muszę mieć?
Nie no, zwyczajnie. Łapką. Dobra, mamy Kurczę, ile expa! Super. Fajne expa mamy z niego. Lopuny. Co to jest jeszcze? To jest Raichu na 30 levelu, to już nie potrzebuję aż tak dużo Raichu. Jeden Raichu mi wystarczy, zdecydowanie. Bayleaf mi w ogóle jest niepotrzebny. Ej, tu powinny być też takie miejsca, takie wiecie, tu mi się wydaje, że tu też są jakieś takie miejsca, takie leczenie się w międzyczasie jak gdyby.
No ja, są. Ja już parę takich spotkałem.
Masquerine, to syf w ogóle. O, Magikarp, mógłbym go ewoluować w Gyaradosa. Nie wiem, czy mi się chce. Nie wiem, jak go trafię, to...
Dobra. Muszę się przelogować.
Nie, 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 nie bierzesz niczego ze swojego konta. A, w sensie o to ci chodzi, że nie latać nie możesz, latać nie możesz, no, spokojnie, spokojnie, nie wiem.
No, ale nie przelogować, bo nie mogę latać.
To sobie ja tak robię. Matki, nie no, matki nie potrzebuję. Kurwa, jakie to są ryby w ogóle pod wodą w tych Pokemonach.
Jak nie, to zaraz przechodzę na maina i już Pokemon będą.
Mam nadzieję, że jak zacznę walczyć w wodzie, to nie utonę. Kurde, czemu ja tak czemu muszę tak długo pływać za Magikarpiem?
Nie wiem.
To jest takie proste, złapać Magikarpia, który ucieka tobie. Czemu się to w ogóle nie da sprintować? To też jest właśnie pytanie. Czapet. Nie, niektóre te Pokemony wyglądają tak słabo, a inne wyglądają tak fajnie. Ej, ty się już przelogowujesz? Czy reloga robisz?
No już zrobiłem, tylko szukam tej pokelacji. A tu jest pokelacja.
O, czekaj, co to jest? Unpheasant?
Sprawdzam, czy mogę latać.
Chodź, ptaku.
Nie no, czy jestem na czymś innym? A, bo tamta była nowownia, dobra, teraz na Pokelastii jestem.
A, to jest coś, to było jeszcze coś innego.
O, mogę... No, mogę latać w końcu.
A, na strzała go zdjął. Nie fajnie. Dobra, wierzę, że Raichu da radę. Raichu ze swoim... Co to ma? Thunder? Co to jest? To ma szansę na sparaliżowanie.
Zaraz chyba idę walczyć z pierwszym NPC-tem.
Dobra, próbujemy to. Nie no! Dlaczego? Na strzała go zdjąłem. Chciałem mieć... Miałem już latającego Pokemona, nie? Tylko że go zdjąłem na strzała.
Chuj.
O, to są te... Nie, to są te nie. O, Blissey? Czy to ty? Czy to jesteś ty wersja poprzednia? No, Chansey. No dobra, może być. Tylko że mój Charmeleon jest martwy, ale tu jest od razu leczenie obok niego.
Mega Gyarados się zespił.
A? Tylko że oczywiście jesteśmy... Ej, ja jestem obok tego. Że my nie mamy szans raczej na Mega Gyaradosa, nie?
Wątpię.
To bardziej na setny level jest.
Chyba tak.
Niż, to chyba, żebyśmy mieli farta i od razu byśmy go złapali. A, tylko że ta Chansey ma 20 level. To nawet się nie opłaca się nawet jej łapać. Chociaż w sumie łapanie jej będzie chyba szybsze niż walka z nią, mi się tak wydaje. Tak coś czuję, że złapanie jej będzie szybsze.
Z blisko?
Albo nie. No dobra, wezmę sobie po prostu Raichu i wezmę ją zabiję Thunderem. Thunder. No właśnie, to jej zabrało prawie całe HP. A na przykład Discharge? O, Discharge ją zabił, dobra. Fajnie. Dobra, mamy Charmeleona na Fire Fang, chyba nie jest taki najgorszy. Zaskracza pewnie, że tak. A Smoke Screena sobie wywalimy w ostateczności. Dobra, teraz już wiem, że Raichu zabije na strzała tego Pokemona. Także muszę wziąć coś słabszego. Na przykład Hypno. I dupnąć go czymś słabszym. To jest status, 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 status. A, tylko że ma same statusy. Trochę słabo. Dobra, zmienimy go na przykład jakiegoś Charmeleona na przykład. Weźmy go tam jakimś Firefangiem wcześniej. A, nic mu nie zadałeś. No to jednak wolę zmienić na Raichu.
Dobra.
Dobra, gdzie jest pierwszy Poketrener?
No nie, no i zabił go na strzała znowu, <laughs> dlaczego? Jaki to jest bezsens, że na strzała mi zabijają te Pokemony.
Który masz level tego Charmeleona?
21 teraz. O, Pidgeotto. O, Pidgeotto jest git. Pidgeotto jest fajny w sumie.
To wbij se max 30 na razie, wiesz?
No, bo później trzeba będzie EVS-y robić.
Nie, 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 bo z tym pierwszym trenerem możesz walczyć max 30 poziom Pokemon, wiesz?
No te. A, no, ale też EVS-y trzeba będzie jeszcze wbijać.
Też.
A to wiesz, że EV...
A nie, dobra, chcesz to sobie wbijaj w sumie, bo i tak zmniejsza mu poziom, okej.
Tak? Automatycznie?
Mhm.
A, no i git. Dobra, Quick Attack to jest coś, co mogę zbijać Pokemony do łapania, fajnie.
Kurwa, ja to mnie stapował na tapa.
Mnie ciekawi, jakie są procenty na łapanie Pokemonów, w zależności od tego, jakie masz ile mają HP i jakim bolem.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Jeszcze pamiętaj, że uśpiony dużo daje, nie?
No ta, no pamiętaj, ja na przykład kiedyś walczyłem z iPhone'em i miałem go zbitego do zera, chyba uśpionego i ultrabolami nie byłem w stanie go złapać przez chyba 20 minut.
No. Przewrócę, bo Toma nie chcę.
Dobra, teraz ten Pokemon powinien pozwolić mi latania. Na latanie. A tutaj mogę go podmienić, fajnie. Dobra, Hypno na razie to jest jedyny Pokemon, który u mnie powoduje prawdziwie tego. Jak to się mówi? Który powoduje u mnie możliwość zasypiania. O, zasypiania.
5 minut.
Dobra, zobaczę z tego Zoroarka. Co to w ogóle? IVS-y. Piąteczka. 57%, no okej. A teraz pod co? Timid, Hasty, Naive. Okej. No to nie bold, okej, to średnio. Special Attack Speed. Wszystko pod Special Attack Speed. No i on jest taki średni w miarę. Średni w sumie.
Kurwa, śpię.
Wolę chyba tego Huntera na razie mieć. A Imprison? Co robi Imprison? Atak. Jeśli przeciwnik zna jeden z naszych ruchów, to nie może go użyć. Co to jest? A, ej, to fajne, ej! Ty to fajne całkiem.
O.
Jeśli przeciwnik zna jeden z naszych ruchów, to nie może go użyć.
Fajne.
Fajny.
No bo ja lecę z 5 ognistych Pokemonów złapać.
A, bo już pokonałeś tamtego chłopa?
Nie, właśnie potrzebuję jeszcze parę ognistych Pokemonów. Bezmocny. Bo jakąś kosiarką Rotomem robi, wiesz?
A. Na Pidgeotto chyba nie mogę latać, co?
Tak mi się wydaje. Kurde, co jest?
Może na Charizardzie. Musi mieć 36 level.
Czekaj, czemu nie mogę tego teraz nagle tego Pidgeotto zrespić? Ale to jest syf, zawsze mnie to irytowało, że nie dało się respić Pokemonów czasami. No i zbugowało się, no nie wierzę, no. Dobra, było Pidgeotto już.
Też mam tego buga. O, już nie jest, okej.
Jaki to jest syf, to jest takie irytujące na tych wszystkich serwerach Pokemon. Dobra, mamy to. Na Pidgeotto się nie da latać. A Pidgeotto ma jakieś ewolucje?
Mam.
A, on się w tego fajnego się ewoluuje, nie?
Ty, zdechłem.
Tak?
Chłop mnie jakiś zaszedł, jakiś Giovanni na dachu głowy Bulbazaura.
O, właśnie widzę. Pidgeotto on się ewoluuje przecież, no tak. Pidgeotto.
Dostałem tapa, kurwa, z jakiegoś pistolecika.
Uuu, co to za byk? Taurus.
Tauros.
Taurus. Ty to masz level? Taurus? 38. No to chętnie wbiję na tobie wyższy level mojemu Pidgeotto i Charmeleonowi. Znaczy Pidgeotto w sumie. A kurde, ale trzasnął mnie teraz. Thunder też ładnie trzasnął go. Dobrze. Łapiemy oczywiście.
O, tam ktoś. Chodź tu.
Tauros, łapiemy, łapiemy Taurosa.
No to.
No i fajnie, złapałem go.
Już, już.
Łatwo poszło. Dobra, powiem tak. Widzowie, na ten odcinek to było na tyle. Następny odcinek pojawi się pewnie już nieco, w sensie tego, będziemy już nieco dalej, do przodu. A w takim razie, no jeśli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę i tak dalej. No i cześć.
Pa, chłop sal stracił.